Od szóstego października w Ostrowcu Świętokrzyskim trwają diecezjalne Dni Kultury Chrześcijańskiej. W piątym dniu wydarzenia w kościele na Piaskach odbył się koncert chórów, które na co dzień działają przy parafiach w diecezji sandomierskiej oraz w miejskich instytucjach kulturalnych. W Sanktuarium Matki Bożej Saletyńskiej w czwartkowy wieczór wystąpiło aż jedenaście chórów: Cantate Domino z Sanktuarium Matki Bożej Saletyńskiej, Con Anima z Waśniowa, Belconto z Bodzechowa, Świętokrzyskie Bemolki z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia, Michael z Kolegiaty Świętego Michała Archanioła w Ostrowcu Świętokrzyskim, Chór Katedralny z Sandomierza, Kamerata Ostrowiecka z Miejskiego Centrum Kultury, Coro Cantorum, Chorus Familiaris z Wólki Baranowskiej, Chór Ad Deum działający przy parafii w Szewnie oraz Ad Libitum działający przy Miejskim Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Zazwyczaj te chóry widzę i słucham ich podczas liturgii, bo one są wpisane, w większości występujących dzisiaj chórów są wpisane w celebrację liturgiczną, są częścią tej celebracji, ale śpiewy, jakie wykonują, mają wartości uniwersalne i dotyczą całego życia człowieka. I myślę, z jednej strony mogą ewangelizować, z drugiej strony otwierać nasze serca na piękno.
Na zakończenie koncertu pod tytułem Śpiewajmy razem na chwałę Pana wszystkie chóry wspólnie zaśpiewały pieśń Abyśmy byli jedno.